Witam Was, moi drodzy, w tym nowym roku. Tak jest, dzisiaj taki troszeczkę inny film, mianowicie o przeszłości, ponieważ to wszystko już jest przeszłość. Tytuł troszeczkę tajemniczy, ale film jak najbardziej konkretny, który dotyczy bardzo, bardzo wielu z nas, więc zostań do końca, żeby zrozumieć ten film dokładnie i żeby go dobrze przeanalizować sobie w głowie, ponieważ może zmienić Twoje życie. Ale nim przejdziemy do filmu, to jeszcze chciałem Wam podziękować, ponieważ po ostatnim filmie, e, gdzie przypominałem Wam tam o tym, że jest nowa książeczka w audiobooku, ta na ciężkie czasy i że tamta jeszcze wcześniej też była, to sprawdziłem sobie statystyki i mamy prawie osiem tysięcy pobrań e, tych różnych naszych książek, które już tam są, one są wszystkie w opisie. Chciałem też podziękować ośmiu ludziom, którzy wspomogli kanał. Także no to się tak jak zawsze przekłada. osiem tysięcy to taki, ile to jest? To jest zero przecinek jeden procent mniej więcej, która wspiera kanał. Także dziękujemy tym ośmiu ludziom, którzy tutaj wsparli naszą działalność. Zawsze to coś pomaga do kupy. A całej reszcie życzę dużo szczęścia po prostu z tymi wszystkimi naszymi materiałami, w które włożyliśmy kupę pracy i serca. Niech Wam dobrze służą. Także moi drodzy, przechodzimy do tematu filmiku. E, wszyscy po prostu to znamy. Kiedyś w przeszłości ktoś nas jakoś tam skrzywdził. To się praktycznie każdemu już przytrafiło. Czasem były to jakieś błahostki, czasem jakieś większe rzeczy, ale wszystkim nam się to już przydarzyło na pewno. Ale pytanie tutaj brzmi troszeczkę inaczej. Czy my jesteśmy przeszłością? Tak, pytanie skomplikowane. Już tłumaczę. Popatrz. Wielu z nas codziennie budzi się z rana i w ciągu dnia, czy gdzieś tam pod wieczór, czy co drugi dzień i tak dalej. Myślimy sobie nad tym, co kiedyś było. Rozpaczamy nad tym, że coś nam się nie udało, że ktoś nas skrzywdził i tak dalej. I cały czas to gdzieś tam w głowie mieli. Wiele ludzi nie potrafi tego zapomnieć i zostaje z nimi to po prostu na całe życie. Jednak powiem ci tak, szczęśliwy możesz być tylko i wyłącznie tu i teraz. Nie w przeszłości. Tu i teraz możesz być szczęśliwy.
Popatrz, dlaczego dajesz tym ludziom, którzy cię w przeszłości skrzywdzili, nadal tą szansę, żeby cię za każdym razem od nowa znowu krzywdzili? Nie wystarczy ci, że już cię raz skrzywdzili, że cię rozczarowali? I kiedy ty za każdym razem myślisz o tym, to dajesz im kolejną szansę na to, żeby cię mogli znów skrzywdzić. Bardzo często podróżujemy naszymi myślami do tych momentów, kiedy to się działo. I płaczemy wtedy przez to, rozpaczamy nad tą sytuacją, że tak to się też musiało stać. Ale powiem ci tak, jeżeli teraz puścisz tą sytuację, przestaniesz do niej wracać, to poczujesz ulgę. I zaczniesz promieniować pełnią szczęścia, ponieważ nie będziesz już wracać do tych bolesnych momentów. I wiesz co? Powiem ci jeszcze coś fajnego. W momencie, kiedy puścisz tą sytuację, którą cały czas trzymasz w rękach, puścisz ją, to nagle masz dwie ręce wolne. I wiesz, co możesz z tymi dwoma wolnymi rękami zrobić? Możesz nimi objąć kogoś, kogo kochasz, przytulić go do serca, dać mu miłość. Możesz również tymi rękami, które teraz już są wolne, otwierać nowe drzwi, w których czekają nowe szanse, nowe możliwości na ciebie. I pamiętaj, że życie tworzą tak naprawdę szanse, z których skorzystaliśmy, ale życie tworzą również szanse, z których niestety nie skorzystaliśmy, ponieważ żyliśmy w przeszłości i mieliśmy obydwie ręce zajęte, ponieważ tak kurczowo trzymaliśmy się przeszłości. I przez to bardzo często również nie widzimy właśnie takich szans, nie widzimy ludzi, nie widzimy sytuacji, nie widzimy możliwości i tych wszystkich wokół, którzy tylko i wyłącznie stoją i czekają na to, żebyśmy ich objęli i pokochali, ponieważ my cały czas jesteśmy w przeszłości i nie żyjemy tym życiem, które jest tu i teraz, tylko żyjemy przeszłością. A jeżeli nie żyjemy przeszłością, to żyjemy już przyszłością, ponieważ już planujemy, co mamy zrobić następne. A tak naprawdę żyjemy tu i teraz. Dlatego, moi drodzy, nie żyjmy w przeszłości, nie żyjmy w przyszłości, ale żyjmy tu i teraz szczęśliwie, uśmiechnięci, ponieważ mamy do tego prawo. My tu nie przyszliśmy po to, żeby tylko się nad sobą użalać, rozpaczać, płakać. My tutaj przyszliśmy po to, aby żyć szczęśliwe życie. Czerpać każdy moment, który przynosi nam uśmiech na twarzy.
I to możemy robić tylko i wyłącznie, kiedy jesteśmy tu i teraz, w tym momencie. Carpe diem, moi drodzy. Takie bardzo znane powiedzenie. Także życzę wam wszystkim dzisiaj uśmiechu od ucha do ucha, żadnego wspominania dawnych chwil złych, które były, ponieważ z tego nic dobrego wam nie przyjdzie, żeby się ciągle tym zadręczać, co było i na co i tak nie mieliście wpływu, ponieważ ludzie bywają zdradliwi i na to trzeba się przygotować. Każdemu, komu oferujemy nową szansę, równie dobrze musisz pamiętać, że ten ktoś może tą twoją szansę zdeptać i ją wyrzucić. I nic z tego nie będzie. Więc za każdym razem musisz być na to przygotowany. Niestety taki jest świat. Nie każdy potrafi uszanować ludzkie uczucia, ludzką pracę i tak dalej. Więc po prostu korzystajmy ile się da i życzę wam wszystkim, żebyście znaleźli kogoś, na kim możecie polegać w dzień i w nocy, w dobrych i złych chwilach, które w życiu nam się natrafiają. Także tyle na dziś. Życzę wam miłego dzionka. Zasubskrybuj kana-, kanał, kanał, <laughs> polajkuj film, udostępnij go dalej, wejdź w playlisty, tam macie historia z morałem, takie coś, tam znajdziecie dużo więcej właśnie takich różnych informacji, filmów w podobnym typie, budujących. Także trzymajcie się. Hej!